Witam w nowej kabinie ciągnika T siedem trzysta. Jak widzicie, jest tutaj bardzo dużo miejsca, mamy bardzo dużo miejsca nad głową. Operator ma doskonałą widoczność, dlatego że kabina jest oparta na czterech słupkach. Szyby są niczym niełączone, więc mamy do czynienia z pełną powierzchnią przeszkloną. Dzięki temu operator ma bardzo dobrą widoczność dookoła ciągnika. Pracuje się dzięki temu komfortowo i bezpiecznie. Maszyna wyposażona jest w przekładnię Auto Command. Jest to już, e, znana przekładnia, przekładnia bezstopniowa, która charakteryzuje się bardzo wysoką wydajnością. Przekładnia tego typu posiada możliwość pracy w czterech prędkościach, przy których praktycznie mamy stuprocentowe przełożenie mechaniczne. Stąd ciągnik charakteryzuje się bardzo dużą mocą na kołach, doskonałym przeniesieniem momentu obrotowego z silnika na podłoże. Dołożono wielkich starań, aby ta kabina, ta konstrukcja kabiny spawana przez roboty, e, oferowała jak najniższy poziom hałasu. Jest ona doskonale odizolowana od jednostki napędowej, od układu napędowego. Stąd poziom hałasu w niej to jest jedynie sześćdziesiąt sześć decybeli. To jest niesłychanie istotne podczas długich godzin pracy w polu. Dodatkowo oferujemy także doskonały system nagłośnienia. Ciągnik może być także wyposażony w głośnik dodatkowy typu subwoofer. Dzięki temu odbiór dźwięku w kabinie jest doskonały i może nam umilić długie godziny pracy. Nowa kabina wyposażona jest w podłokietnik Sidewinder Ultra, dzięki któremu operator bez odrywania ręki od podłokietnika steruje wszelkimi funkcjami ciągnika. Dzięki dużemu, czytelnemu wyświetlaczowi możemy obserwować, co dzieje się z maszyną, ustawiać wszelkie funkcje dotyczące maszyny, dotyczące osprzętu, dotyczące rozwiązań ISOBUS, a także obsługę czy układu asystenta pracy na obrociach, czy chociażby systemu IntelliTurn, czy systemu automatycznego prowadzenia. Ciągnik ten wyposażony jest w system P L M Intelligence, który oferuje wszystkie naj-, najnowocześniejsze rozwiązania w rolnictwie. A więc możemy spiąć ten ciągnik i praktycznie może on pracować samoczynnie dzięki systemowi autoprowadzenia, dzięki systemowi zawracania na uwroci, dzięki asystentowi pracy na obrociach i chociażby systemowi ISOBUS. Ciągnik jest praktycznie w stanie wykonać całą pracę samoczynnie. Operator kontroluje tylko odpowiednie wykonanie wszelkich funkcji ciągnika.
W nowej gamie ciągników L W B znaleźliśmy także miejsce na sterowanie, obsługę ciągnika za pomocą guzików znajdujących się na błotniku. Jest to rozwiązanie, które znamy już z większego brata, z ciągników H D. Za pomocą tych przycisków możemy obsługiwać wałek W O M, możemy obsługiwać układ hydrauliczny, który układ hydrauliczny to wszystko konfigurujemy za pomocą dotykowego ekranu IntelliView, więc tu możemy sobie w pełni skonfigurować. Możemy obsługiwać za pomocą guzików trzypunktowy układ zawieszenia z tyłu. I to, co wprowadzamy, co, co jest bardzo istotne, możemy także, znajduje się tu także przycisk, e, awaryjny, który umożliwia nam zatrzymanie jednostki napędowej w momencie, kiedy coś niebezpiecznego stałoby się dookoła ciągnika. Takie rozwiązanie daje nam absolutną pewność, że w momencie sytuacji awaryjnej nawet osoba postronna, która nie zna maszyny, a jak teraz wiemy, o-, osoba z zewnątrz, która wsiadłaby do ciągnika, mogłaby nawet nie wiedzieć, jak ten ciągnik gasić. Tam na przykład nie znajdziemy chociażby ku-, kluczyka, bo ciągniki wyposażone są w przycisk start, stop. Więc tutaj także osoba postronna może podejść do ciągnika, zatrzymać silnik, no i uratować komuś zdrowie lub życie. Mając na uwadze dobro i zdrowie operatorów, oczywiście pomyśleliśmy także o odseparowaniu kierowcy od drgań ciągnika. Dlatego oddajemy do dyspozycji zmodernizowaną przednią amortyzowaną oś. Jej sposób działania, sposób amortyzacji może być dostosowany do wymagań operatora i do warunków pracy. Dajemy amortyzację kabiny, która występuje w tym ciągniku w dwóch odmianach, w odmianie mechanicznej Comfort Ride lub w odmianie hydraulicznej, która umożliwia także dostosowanie warunków pracy, dostosowanie parametrów amortyzacji także do wykonywanej pracy, jak i do wymagań operatora. Dzięki temu nawet po długich godzinach pracy, po całodziennej pracy, operator wychodzi z ciągnika niezmęczony. Przede wszystkim dbamy o to, aby mógł swoją pracę wykonywać przez długie lata w komfortowych warunkach.